Hmm. you. I ode mnie. Właśnie iska. Hmm, teraz się stałaś prawdziwą kolestniczką. Tak. No to może złożysz teraz wszystkim tutaj życzenia na wiosnę. Hmm. To słuchajcie. Hmm. Etnik pętlik, jakut dzban. Dobre życzenie dla was ma. W domu i na polu, w ogrodzie, na roli. Wszystko się weseli, gdy serce pozwoli.